Kurde, głosu nie miałem. Siema. Dzisiaj sobie pogramy z takim typem jak... O Jezu, jak on miał? Macie tu jego nick na YouTubie. Wbijcie na jego kanał. Sigma Typek. No. I tak, dzisiaj z nim oraz innym typem będziemy sobie grać z takim, o, czarnuchem. Znaczy typem innoskórym. Będziemy sobie grać w Slap Battles. Kurde. Nie pewnie już słów to dobrze. Jezu! Chodź tu. A masz! O! Nowa łapa, Fart Blast. A nie, diamont. Masz. Nie, no jakiś ajsik. Jezu! Okej. Spin? Co to spin? Spin. Założę. A! Chodź tu. Aha. No to diamont? The Stone Age. O. Nie najgorsza. Nie! Co to? Uważaj, typie. Dobra. Chodź, ciemny. Zadziała? Chodź tu. Walą się teraz z nimi. O nie, nie. Jesteś mój.
Link do kanału Kaczki, czyli o tego typa, macie w opisie tego filmu, jak nie zapomnę. A z moją pamięcią jest to nieuniknione. Chodź tu. Dwójka. Bum! Umierasz. Co jest? Podwójny trap! Dobra, join, join, join. Chodź tu, kaczka. Kurde, żeby wszyscy? Ale żeby wszyscy? Proszę. Co tu się dzieje? Ja cię... To co to było? Jezuniu! Co za event nienormalny. Dobra, diamont. Ja to... Dual mam? Dual... Nie, nie, nie. Wolę to rich. Aha, po prostu. Nie! Nie, no chłop ma jakąś łapę, co wywala na 10 metrów. Kilometrów, sorry. A mojego dualka już nie pokonasz. Widzi? Amir, mir, Amir, mir, I am Amir, mir. O kurde, wygrał Crackers. Czyli kaczka. Kaczka wygrał. O. No nie! Amir, mir, Amir, mir, Amir, mir, Amir, mir, Amir, mir. Co?
Ha, mam brick. Ona daje po dwa slapy. O, to nie, no to ona jest najlepsza łapa w grze. Brick, co ona robi? Letter, liter, a dobra, nie obchodzi mnie. My z tym, bo to daje jakiś dual obrażenia. Zaraz się tak zdenerwuję. W łocie pa... O nie! Ciemny. I ciemnego nie ma. O! Tak! Przeżyłem, nie wiem jak. Nie wiem, jak dostałem łapę Jupiter za po prostu klikanie. Nie, ciemnego torturują. Nie, to nie ten, ale i tak jest ciemny. <gasps> Patrz, glove! O, ja cię. Hitch gravity? Au, nie mogę skakać od niej. Okej, nie najgorzej wywala. Oj, trap. Ciemny! Ale ciemnego się stroluje. <laughs> Nie no! Nikt nie wejdzie w tego klocka i się nie pokaleczy. Co to za łapa? Snow. No co? Nie dojdziesz do mnie. Nie! Myślałem, że buchnie.
Co ty? Uhuhu. Chyba bratek sobie wolno chodzi jakoś. Oj, nie bro. Nie masz jak mi uciec w końcu. I papa ciemny. Chodź tu, ciemny. No i co teraz, ciemny? Czy on tym Fart Blastem z tej zwykłej łapki sobie anuluje to? No nie, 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 inny, inny, inny. Nie. Łapkę odblokowałem. Oho, ha. Dobra. Let's go. Let's go. Siema, Byniu! Siema, Byniu! 100 slapów, let's go. Cel na film wykonany. No teraz swój taki osobisty. Po prostu się zresetować. I mieć tu łapkę Ice Skate. I zamrozić kilku uczestników. Ho, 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 ho. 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 Uuu, dla ciebie mały też się miejsce znajdzie. Gdzie? Invisibility łapka. A, powiedział, że invisibility mu pomoże. Chłop się zamieni w lód. Nie, bo wtedy dostaję łapkę. Ale dobra. Oj, otaczam w całą mapę. Uhuhu. Uhuhu. Nie macie drogi ucieczki. Wow. Za kaczuszkę. Ale się uratowałem. No co?
Aż? Aż? Kółeczko. A ringa, ringa, ri, a winga, winga, gri. Ringa, ringa, shi, a ringa, ringa, ri. O nie, chyba zamroziłem ciemnego. On dostanie tu łapkę Ice Skate. O ja najlepszego narobiłem. Na talerz jakiś. Dajesz. Jest! Jest! Jestem na jakimś talerzyku. Mój Iceland. Z meme C. O! O! Jestem! Zamek! O! Uhuhu, fajna. Co? Nie gadaj. Ale fajne. Nie, no ekstra. Jeszcze raz. Czekajcie. Pek. <laughs> Ja ich rozsiewam jak mak. <laughs> A to co?